Rozporządzenia, nakazy, zakazy, ograniczenia, patrole policji i wojska na ulicach. Trzeba przyznać, trudno się w tym wszystkim odnaleźć, dlatego zapytaliśmy i sprawdziliśmy, jak Polacy odnajdują się w tej nowej codzienności. Jeśli chodzi o pytania i wątpliwości, to w tym tygodniu policjanci w Olsztynie wystawili 3 mandaty na osoby korzystające z myjni bezdotykowej.
Czytałem o sytuacji w Olsztynie, że policja zablokowała wyjazd z myjni i posypały się mandaty. Od zeszłego tygodnia do tego poniedziałku mieliśmy około między 800 a 1000 klientów. Także ludzie się myją, najwięcej w weekend.
Policja zaznacza jednak, że każdy przypadek jest rozpatrywany indywidualnie i odradza korzystanie z myjni w okresie epidemii.
To policjant podejmujący interwencję ocenia całość tej interwencji, w jakim celu, co spowodowało, żeby dana osoba przyjechała i skorzystała akurat z myjni samochodowej. Może być tak, że zakończy na pouczeniu, może być tak, że zakończy bez żadnych środków, dlatego że stwierdzi, że nie doszło do złamania przepisów prawa, ale również mogą być przypadki, w którym policjanci zdecydują się na nałożenie mandatu karnego.
Kontrolowani są także rowerzyści. Policjanci na warszawskim Wilanowie ustawili punkty kontrolne, na których sprawdzają zasadność przemieszczania się rowerem.
Jakiś dokument możemy poprosić?
Do pracy pan jedzie, dziękujemy.
Sytuacja sprzed chwili, policja pana zatrzymuje, o co pyta, jak to wszystko przebiega?
No, w jakim miejscu mieszkam, skąd jadę.
Ja w ogóle pierwszy raz teraz pojechałam rowerem, ze względu na to, że no, autobusem się trochę boję. No i no, tak widać, no 4 razy mnie zatrzymali, no ale puścili, bo jadę do pracy, tak.
Trudno jest spamiętać, bo jest bardzo dużo obostrzeń. Ja byłem świadomy, że dotyczy to wypożyczalni rowerów Veturillo i że z tych nie można korzystać. Natomiast nie dotarło do mnie do dziś, że z prywatnych również nie można korzystać.
No nie można nigdzie wyjść, wszystko ograniczenia tego. No ja rozumiem, że zaraza panuje i tak dalej, ale tak, żeby to tak robić.
Należy pamiętać, że policjanci mogą zapytać o cel wyjścia z domu. Rozporządzenie ministra zdrowia definiuje, w jakich sytuacjach możemy na przykład spacerować czy biegać.
Proszę objechać dookoła.
Na pewno możemy się liczyć z legitymowaniem, jeżeli chodzi o przemieszczanie się osób pieszych, jeżeli chodzi o przemieszczanie się chociażby rowerzystów. Mogą policjanci nas zatrzymać, mogą policjanci nas wylegitymować, ale każdą sytuację oceniają indywidualnie. Na pewno będą starali się ustalić przede wszystkim to, co jest przyczyną naszego przemieszczania się.
Siedzę cały czas w domu, czwarty tydzień. Straciłam pracę.
Na rower bym sobie poszedł, nie mogę, bo mnie zaraz na cmentarz nie mogę iść. To jest trochę tak, wie pan, no, ja wszystko rozumiem, ale mówię, za ostre, ale potrzebne, tylko że za ostre.
W sumie od 24 marca policjanci podjęli ponad 1300 interwencji, wystawiając mandaty karne lub kierując sprawy do sądu. Bartłomiej Bublewicz, Onet.